Dzień dobry moi drodzy, witajcie w cyklu Zorientowani. Odpalamy kolejny sezon, a moją pierwszą rozmówczynią będzie Agata Sawińska z grupy Stonewall. Podsumujemy krótko bądź długo rok 2020, no i porozmawiamy o tym, co wydarzy się w tym roku, czego społeczność LGBT+ w Polsce może oczekiwać. Zapraszam do oglądania. Spotykamy się w 2021, ale myślę, że zgodzisz się ze mną, że 2020 zasługuje na choćby małe podsumowanie. Jeśli chodzi o te wydarzenia, które miały miejsce, szczególnie w drugiej połowie roku 2020 w kontekście społeczności LGBT, mocno chyba rzutują też na to, co się będzie działo w tym roku i w ogóle jakie są nastroje. Jak myślisz o tym poprzednim roku, to co ci się wybija na pierwszy plan?
Wybija mi się to, że wiele naszych planów niestety dość szybko spotkało się z realiami pandemii i mimo naprawdę dość bogatego arsenału ciekawych, ciekawych wydarzeń nie udało nam się ich zrealizować. Co jest fajne, to to, że daliśmy radę przerzucić część tych rzeczy na Zooma i mogliśmy sobie poszkolić ludzi, mogliśmy nadal oferować pomoc psychologiczną, wsparcie dla ludzi, więc jakby to było na pewno takim czymś, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni, bo udało nam się setką ludzi, myślę, że nie przesadzam nawet mówiąc setką ludzi pomóc i tego wsparcia udzielić. Oczywiście tak byłoby ciężko to zrobić, gdyby nie to, że nasza społeczność też potrafi się zebrać i pomóc nam, pomóc innym ludziom, ponieważ nasza zbiórka, która wystartowała w okresie wyborów prezydenckich, no, spotkała się z bardzo dużym odzewem i to nam pomogło w tym, żeby móc zaoferować naprawdę duże, duże ilości godzin pomocy psychologicznej dla osób z naszego środowiska, które były naprawdę bardzo potrzebne, niestety.
No właśnie, ten projekt wsparcia psychologicznego myślę, że był mega potrzebny. To chyba jeden z waszych takich najważniejszych projektów, szczególnie, że to zapotrzebowanie było duże. Ja pamiętam, że jednym z takich postów, które były publikowane na Stonewallu, który naprawdę mi po prostu złamał serce, to było to, jak te wszystkie jakby rzeczy się odbywały i po nich bardzo często właśnie pojawiał się post, że potrzeba jest dodatkowych godzin, dodatkowych środków, bo coraz więcej osób się zgłasza. To też jest, myślę, jeśli chodzi o was, duża odpowiedzialność, żeby jednak tym ludziom w kryzysie po prostu pomóc.
Tak, no my mamy formularz zgłoszeniowy, na którym można się zapisywać na dowolne terminy czy dostępne terminy. Natomiast dostajemy też ogromną ilość maili na naszego stonewallowego maila kontaktowego. I to są ludzie z całej Polski, więc jakby ta pandemia, myślę, że jeśli jest jakakolwiek dla nas pozytywna część tej pandemii, to to właśnie to, że zaczęliśmy oferować tę pomoc dla osób też spoza Poznania, spoza miejscowości podpoznańskich, bo wcześniej jakby nawet chyba nikt z nas nie pomyślał, żeby to przerzucić na wirtualne spotkania. No a tutaj udało nam się też dotrzeć do ludzi, którzy no nie mogli sobie pozwolić na to, żeby przyjechać do dużego miasta, czy to do Poznania, czy do Warszawy i skorzystać z takiej pomocy, a czasami też może, nie wiem, no, nie chcieli jechać i się tłumaczyć, dlaczego jadą, nie? Więc to jest naprawdę, myślę, że tak w mojej ocenie jeden z nielicznych plusów tej całej sytuacji.
I jak teraz to doświadczenie zgromadzone w roku poprzednim, właśnie pewnie bazujące głównie na tych okolicznościach, które miały się zmienić, ale się nie zmieniają, jak to procentuje, jeśli chodzi o plany na ten rok i wasze projekty? Bo Stonewall mimo wszystko, niezależnie od okoliczności, zawsze słynął z tego, że robił rzeczy trochę odstające od takiej typowej formy aktywizmu, jeśli można tak powiedzieć. Jestem ciekaw, jak się odnajdujecie teraz, kiedy te obostrzenia są dosłowne i też dotyczą waszej działalności.
No, jakby zabraliśmy się już w sumie za jakieś wstępne takie pomysły, zbieranie pomysłów na organizację Pride Weeków. Chciałoby się powiedzieć Poznań Pride Week, ale nie wiadomo, czy to będzie taki stricte Poznań, bo nie wiadomo, czy się uda to zorganizować wszystko w Poznaniu. Natomiast no, marsz nadal byśmy chcieli zorganizować i tutaj jakby jest duży nacisk na to, żeby zrobić wszystko, co się da, żeby do tego doszło. No tutaj, tak jak mówisz, ograniczenia jakby rządowe, czy jakkolwiek by się do nich stosować bądź nie stosować, no to gdzieś tam z tyłu głowy są. Natomiast jeśli chodzi o takie, powiedzmy najpierw skupmy się na tych stricte pride'owych rzeczach. No, różne pomysły mamy, tworzą się i plany A, i plany B, i może nawet niekiedy plany C będą potrzebne, więc jeszcze ciężko mi cokolwiek, jakby tutaj nawet nie mogę chyba nic zdradzić, aczkolwiek robimy rzeczy i będą rzeczy na pewno. Czy to będzie w takich realiach zoomowych? Nie wiem. <laughs> Jeśli będzie trzeba, to tak. Mam nadzieję, że uda się tego uniknąć, natomiast zobaczymy. Jeśli chodzi o takie rzeczy, które oferujemy cały rok, czyli właśnie wsparcie w przeróżnych grupach, bo to nie jest tylko tak, że mamy tylko tę pomoc psychologiczną, mamy też grupy dla rodzin, grupy dla młodzieży. To wszystko nadal się będzie odbywało tak długo, jak będzie potrzeba, żeby się odbywało zdalnie, będzie się odbywało zdalnie.
Jak tylko będzie możliwość spotkania się, to myślę, że wiele osób już po prostu nie może się doczekać tego, żeby wyjść z domu i faktycznie obcować z drugą osobą, z kimś, wypić to piwo, czy nie wiem, pójść do lokum i zobaczyć jakieś drag queens czy drag kings, więc no, lokum na razie dość cierpi na tym wszystkim, no nie oszukujmy się, ale czekamy tylko na pierwsze sygnały, że możemy <laughs> otwierać i to się wydarzy. Co jeszcze? No, działamy cały czas z Urzędem Miasta, próbujemy wystartować z projektem. Oczywiście teraz akurat został rozpisany konkurs na projekt takiego mieszkania pomocowego dla osób, które spotkał kryzys bezdomności. Więc tutaj mam nadzieję, że uda nam się wygrać ten konkurs i doprowadzić to, co mam wrażenie, że zaczęliśmy akurat w Poznaniu naszymi wnioskami do prezydenta Jaśkowiaka, że uda nam się to doprowadzić do końca i faktycznie powiedzieć, że tak, zaczęliśmy od wniosków, a skończyło się na tym, że faktycznie możemy zaoferować takie mieszkanie pomocowe dla osób z naszego środowiska. No ale to mamy wiele rzeczy, wiele planów, które gdzieś tam są, nie mogę za bardzo ich tak tutaj wylać i wszystkiego rozpowiedzieć, natomiast szykuje się nam bardzo duży, fajny projekt, który zaproponujemy dla osobom trans, które myślę, że część bardzo to doceni i będzie mogła z tego skorzystać. To mam nadzieję, że już w lutym uda nam się wrzucić i nagłośnić, więc no mamy dużo rzeczy i jak rozmawiałam z Mateuszem o tym, Mateusz, jakby co mogę, a czego nie mogę powiedzieć, to okazało się, że nie mogę dużo rzeczy powiedzieć, <laughs> chociaż bardzo bym chciała, ale no tutaj lubimy zaskakiwać ludzi i robić niespodzianki, co zresztą widać na naszym Facebooku nieraz takimi dość niespodziewanymi postami, więc no i tak niech zostanie na razie. <laughs>
Dobrze, w takim razie czekamy, ale podoba mi się, bo da się wyczuć taki optymizm i w zasadzie o to chciałem zapytać, jak te wszystkie wydarzenia, taka kumulacja tak naprawdę i wydarzeń politycznych i jakichś takich społecznych przemian, strajków, nie tylko związanych ze społecznością LGBT, ale też przede wszystkim strajk kobiet. Jak ty to oceniasz z własnej perspektywy, ale też jako taka obserwatorka społeczności, z którą masz do czynienia jako aktywistka, czy to właśnie dało trochę paliwa, czy jednak były takie momenty zwątpienia, że ta ściana wydawała się, że jest coraz bliżej?
Ja głęboko wierzę w to, że jakby nie tylko w naszej społeczności, ale ogólnie jakby w wielu osobach w Polsce ten gniew i niepokój i te wszystkie negatywne emocje przez ten ostatni rok skumulowały się tak bardzo, że to jakby prędzej czy później, mam wrażenie, że już teraz będzie to prędzej, będzie jakiś taki mały zapłon, który odpali to wszystko i uda nam się do czegoś w końcu dojść. Bo z natury jestem trochę optymistką, wolę o sobie myśleć jako optymistce, więc jestem na pewno jedną z tych osób, która myśli, że 2020 będzie bardzo ciężko przebić pod kątem jakby tego, jak było źle, jakby nam wszystkim, już nie tylko mówiąc tutaj o osobach LGBT+, ale jakby było tak wielu osobom źle, tak wiele złych rzeczy się wydarzyło na świecie, że chciałabym wierzyć w to, że jednak nie może być już gorzej, albo trzeba by naprawdę strasznej rzeczy, żeby było gorzej i że teraz już się odbijemy od tego wszystkiego. Mam nadzieję, że ta szczepionka trochę w tym pomoże. Ale tak, no zdecydowanie chciałabym wierzyć w to, że jak tylko uda nam się gdzieś tam już, patrząc trochę dalej, odsunąć ten PiS od władzy, to w końcu uda nam się też wyciągnąć trochę więcej rzeczy, czy w ogóle cokolwiek nam się uda wyciągnąć od następców PiSu i że nie czeka nas kolejne kilka lat jakby hostowania i po prostu bycia, tylko wywalczymy sobie coś w końcu na tej fali takiego wkurwu, <laughs> mówiąc brzydko. Ale tak, no jakby złe rzeczy się dzieją nadal niestety, to no, znowu strajki, znowu jakby kolejne rzeczy, które nas zaskakują chyba już coraz mniej niestety i mam wrażenie, że też mimo wszystko taką coraz większą znieczulicę w ludziach budzą, bo już na pewnym etapie ja sama miałam takie myśli, że jakby to już nawet mnie nie zaskakuje, to już nawet mnie nie irytuje tak, jak mnie irytowało to kiedyś, nie? Jakby to, co się dzieje teraz, gdyby to się działo pół roku temu, to po prostu pierwsza bym biegła gdzieś tam naprzód protestów, a z każdym protestem tego trochę bardziej jakby takiej wiary no, ubywało, powiem to szczerze. Natomiast no, musiałam się znowu odciąć trochę od social media, <laughs> nabrać wiary w ludzi znowu <laughs> i wrócić z energią, bo to niestety jest potrzebne co jakiś czas, takie detoks <laughs> od złych wiadomości.
To jest temat, który w ogóle rzadko jest poruszany, jeśli chodzi o aktywistów i aktywistki, czyli ten syndrom wypalenia. No bo my oczekujemy od was, że wy zawsze będziecie właśnie w gotowości, zawsze w tym pierwszym rzędzie z tą tęczową flagą, a tak jak mówisz, jesteście tylko ludźmi i przychodzi ten moment wypalenia. Łatwo jest się odciąć w ogóle. Ja próbowałem detoksu od social mediów i teraz po przeprowadzce jest mi oczywiście o wiele łatwiej, ale i tak gdzieś Słysząc czy widząc jakieś takie strzępki informacji, ciężko się zupełnie odciąć na 100%, a co dopiero w pozycji takiej osoby jak ty.
Powiem szczerze, że no nie jest to proste, bo też jakby jestem jedną z osób, która moderuje komentarze na naszym profilu na Facebooku, więc jakby no nie jest to proste, naprawdę. Ale chyba jak już w pewnym momencie spotka się człowiek z takim, no nie wiem, trzeba sobie chyba zdać sprawę z tego, że dla własnego dobra trzeba na chwilę się odciąć. Ja już miałam momenty, gdzie naprawdę jakby jakiekolwiek wejście na Facebooka wiązało się z tym, że jakby żyjąc też w tej bańce takiej trochę, nazwijmy to, aktywistycznej, jest się bombardowanym non-stop złymi wiadomościami, złymi jakimiś nieprzyjemnymi rzeczami, które gdzieś wypływają, znowu ktoś coś powiedział, znowu ktoś coś zrobił. Przez ostatni rok tych takich negatywnych informacji, szczególnie na temat osób LGBT+, mam wrażenie, wylało się tak dużo, że naprawdę nie jednej osobie było z tym źle i ciężko i mam takie szczęście, że mam na tyle jakiejś takiej, no nie wiem, no nazwijmy to siłą, ale nie wiem, czy to tak można nazwać, no odporność może jakąś na takie rzeczy i udało mi się nie brać tego tak do siebie, natomiast faktycznie takie wypalenie gdzieś tam co jakiś czas przychodzi i tak jak mówisz, no my jesteśmy trochę na takim świeczniku, czyli no przecież no nie mówię już jakby powiem odnośnie własnego podwórka, no Stonewall zawsze jest i zawsze działa i jak tylko się gdzieś nie pojawi, to już są pretensje. Pamiętam, taka rzecz mi zapadła w pamięć w momencie, kiedy w Stanach zaczął się Black Lives Matter movement, to jakby Stonewall dosłownie chyba jeden dzień nie wrzucił jakiejś informacji odnośnie tego i już zaczęli ludzie pisać do nas z pretensjami, że w ogóle super, że tacy jesteście, że o prawa gejów to od razu, ale żeby wesprzeć inne mniejszości to już nie. Więc to jest takie, że naprawdę trzeba być zawsze pod telefonem praktycznie. Mateusz Sulwiński, nasz prezes, który tak naprawdę zajmuje się tymi social mediami, tak naprawdę się tym zajmuje, no to on, są momenty, że nawet nie ma dnia wolnego w tygodniu, bo tak dużo się dzieje, że musi być cały czas na bieżąco, cały czas sprawdzać informacje i update'ować, bo jakikolwiek przestój powoduje złość u ludzi, a nawet złość powoduje to, jak coś robimy, bo ktoś uzna, że za mało inkluzywnie. Więc no jakby to jest takie, że Każdy chyba oczekuje od nas tego, że będziemy absolutnie każdą jedną rzecz robić w 100% inkluzywną i jakby każdy będzie absolutny parytet na wszystkie <laughs> części społeczności w każdej jednej rzeczy, którą robimy, a jak tego nie zrobimy, to zawsze się znajdzie jakaś jedna osoba, która gdzieś to zauważy i wbije tą szpileczkę, że no jak teraz nie zwracacie uwagi na tę literkę, a wcześniej nie mówiliście o tej literce, nie? Więc faktycznie no to wypalenie chyba jest też czymś naturalnym już w pewnym etapie. My sami działamy nad tym, żeby z tym wypaleniem walczyć i organizowaliśmy sobie w zeszłym roku warsztaty takie, nazwijmy to antywypaleniowe, żeby pogadać o tym, co nam leży na sercu, żeby jakby wyrzucić z siebie jakieś swoje negatywne myśli i no, może nie pretensje, bo jako takich chyba nie było, ale żeby otwarcie porozmawiać o tym, co nam ciąży i czy faktycznie czujemy to wypalenie, czy moglibyśmy się w innym miejscu gdzieś odnaleźć. Więc walczymy z tym, jak możemy. Ale Jezus, w ogóle stoczyłam strasznie z tematu. W ogóle.
<laughs> Nie, bardzo dobrze, bardzo dobrze, bo po prostu bardzo płynnie mnie kierujesz na kolejne tematy, które chciałem poruszyć. Te duże oczekiwania, o których mówisz, mam wrażenie, że dało się zaobserwować właśnie w zeszłym roku jakąś taką zmianę, że tak jak myślę, grupa Stonewall była jedną z tych bardziej progresywnych, co bardzo często wzbudzało kontrowersje nawet wśród społeczności, że za mocno, za dużo, że już właśnie za dużo tych literek się po tym T pojawia i tak dalej. Tak teraz te oczekiwania ludzi są większe, co myślę, że z jednej strony może być czasami frustrujące, że właśnie ktoś próbuje się, tak nazwijmy brzydko, przyczepić i rozkładać na czynniki pierwsze jakieś małe niedopatrzenie, choć pewnie z ich perspektywy też ono może być duże. Tak to oznacza, że może ludziom jednak bardziej zależy i to wtłaczanie tych bardzo progresywnych wartości powoduje, że oni się dostroili do tego. I jak ty to oceniasz właśnie z perspektywy tego, że mieliście taką reputację osób, które dostawały takie zarzuty, że za dużo, za mocno, że przesadziliście. Czy odczuwasz, że teraz jednak ludzie zrozumieli, że to nie było za dużo, że jednak tak powinniśmy działać tak naprawdę?
Tak, myślę, że jak najbardziej tak jest. I oczywiście tak jak my niekiedy też, nas niekiedy jakaś tam frustracja dopada, że jejku, znowu coś zrobiliśmy i znowu ktoś się czepia, że nie wiem, nie ma jakiejś literki, to z drugiej strony później sobie o tym gadamy i mówimy, no kurde, jakby, ale przecież właśnie o to cały czas, od samego początku nam chodziło, żeby ta widoczność była wszystkich literek jak największa i żeby jakby tego nie ukrywać, że tych liderek jest tak dużo, więc faktycznie no jakby nas to mimo wszystko cieszy. Mamy w grupie, mamy wśród takich najbliższych działaczy osoby, które przeróżnie się identyfikują i mam nadzieję, że nikt się nie czuje w żaden sposób pomijany jakimiś naszymi pojedynczymi akcjami. Natomiast tak, jakby dążymy do tego, żeby nadal ta widoczność była dla każdego i żeby każdy mógł powiedzieć coś o sobie i gdzieś się tam pokazać i żeby nie zapominać o nikim. No, czy sobie przypiszę tak jako Stonewallowi <laughs> taką, wiesz, że tak to otworzyliśmy? No nie wiem, nie? To były twoje słowa trochę, ale nie zaprzeczę. <laughs>
<laughs> I je podtrzymuję, absolutnie. A co do tej polityki pod tytułem Zero kompromisów, to też ma to miejsce, myślę, nie tylko w przypadku Stonewall, ale w ogóle wszystkich organizacji, ale też samej społeczności, jako tej masy w stosunku do polityków, gdzie wcześniej było tak, że każda jakaś taka, każde najmniejsze słowo jakiejś sympatii, taki połowiczny ten komplement tak zwany był przyjmowany z dużym entuzjazmem, a teraz jednak ta poprzeczka dla polityków jest bardzo mocno, bardzo wysoko ustawiona i tacy politycy jak Hołownia, którzy proponują jakieś bardziej progresywne postulaty niż PiS, tak jakby nie jest ciężkie, umówmy się, już jednak widzą ten palec, który mówi nie, nie, jakby my jesteśmy już na innym etapie, oczekujemy czegoś innego i myślę, że wy też dużo bardziej, nie chcę powiedzieć agresywnie, ale to jest jakby w pozytywnym znaczeniu, podchodzicie też do tego, co mówi, robi, czego nie robi prezydent Poznania i czy to jest też taki kierunek na ten przyszły rok?
Tak. Ja myślę, że tak, bo jakby jedna rzecz, której chyba wszyscy tutaj, znaczy nie chcę mówić za wszystkich, ale wydaje mi się, że tak jest, jakby taki centryzm, tak? Centryzm, jakby takie stanie pośrodku, czyli jakby trochę tutaj macie rację, ale w sumie ta druga strona też trochę ma rację. Jakby na takie coś mogliśmy sobie pozwalać może 10 lat temu, gdzie faktycznie jakieś takie pojedyncze, dobre słowa gdzieś coś znaczyły. Natomiast później po kilku latach takiego ciągłego spychania naszych spraw na nawet nie drugi tor, ale jakby któryś tam z kolei tor, nadeszło takie zmęczenie i już jakby tak no nie pozwolimy sobie na to, żeby ktoś, kto mówi z jednej strony, że jesteśmy, no my jesteśmy okej, ale no po co się tak znowu z kolei afiszować z tym wszystkim i do tych szkół chodzić? No nie, jakby albo jesteś, jakby teraz to strasznie źle zabrzmi może, ale ja już jestem na takim etapie, że albo ktoś jest z nami, albo jest przeciwko nam, bo nie można być pomiędzy w sytuacji, kiedy jakaś większość no, nie wiem, czy to dobre słowo, ale w jakimś tam sensie znęca się nad mniejszością i wylewają wiadro pomyj Kaja Godek na czele pewnie tego wszystkiego, ale no nie tylko ona. Nie można sobie tłumaczyć, że jakby no ona jest zła, ale w sumie też no nie mówi w 100% niczego tak złego, więc no nie. Jakby na tym etapie, jeśli ktoś jest w jakimkolwiek stopniu, nie wiem, przekonany, że PiS nie jest zły, to w takim razie jakby równie dobrze mógłby na nich zagłosować, bo to i pewnie tak było zresztą, <laughs> ale no nie, tak jak wspomniałeś, Hołownia, no super, no niby taki progresywny, ale tak naprawdę co by się wydarzyło, jakby już doszedł do tej jakiejś tam swojej władzy, ciężko jest powiedzieć. Równie dobrze mógłby odbić zupełnie w inną stronę. Mam wrażenie, że akurat politycy są ludźmi, którzy żeby dostać głos, są w stanie powiedzieć wszystko. I ja wierzę w 100% w to, że politycy obiecują, co mogą tylko, ale ostatecznie jakby ktoś, kto ma jakieś poglądy, nagle tych poglądów nie zmienia o 180 stopni. I może próbować tam wmówić, że nie, no jakby no przecież no, nie będzie tak źle, ale z drugiej strony, jeśli nie stanie w 100% za nami, to nie wierzę temu po prostu. I chciałabym, żeby w końcu jakaś taka prawdziwa lewica <laughs> doszła do władzy. Bo trzymam kciuki, żeby w końcu ktoś się tam po prostu Agnieszka Dziemianowicz-Bąk, <laughs> żeby się przebiła i wybiła jak najwyżej.
Ja jestem w tym samym fanklubie, <laughs> absolutnie.
<laughs> Pani Agnieszko, pozdrawiam. <laughs>
Dobrze, słuchaj, na koniec chciałem cię zapytać o coś, o czym cię nie uprzedzałem, że będę chciał zapytać, ale teraz tak o tym pomyślałem. W zeszłym roku była taka jedna rzecz, która mnie strasznie uderzyła, jak zobaczyłem post Huberta Sobeckiego z Miłość nie wyklucza na Facebooku, w którym on mówił o swoich zainteresowaniach, o tym, że jakieś tam gry zrobił i tak dalej. Ja sobie tak zdałem sprawę, mówię, Jezu, my tak bardzo i tak często rozmawiamy jakby tylko o jednym i tak też patrzymy na aktywistów i aktywistki tylko jakby przez pryzmat tego, co robią, o co walczą, że zapominamy, że to są ludzie, którzy mają swoje zainteresowania, hobby, którzy mają też jakieś swoje życie prawdziwe, które nie jest na ulicy zawsze właśnie na jakimś proteście czy wymyślaniu kolejnych akcji i pomaganiu. I pomyślałem właśnie, że z każdą aktywistką i aktywistą, z którą będę rozmawiał w tym roku, że chciałbym ich o to zapytać, co lubią, co robią w wolnym czasie, kim tak naprawdę są, kiedy nie muszą walczyć i mają to po prostu chwilę dla siebie.
Jakby pierwsza rzecz, która mi przychodzi do głowy, to to, że uwielbiam słuchać muzyki z winyli i zbieram winyle. Za mną zresztą widać gramofon.
Mhm.
Od jakiegoś czasu bardzo się zainteresowałam jakby ceramiką z PRL-u, <laughs> więc jakby tutaj jest kolejna rzecz, która gdzieś tam zaczęła kiełkować, a to wszystko dlatego, że uwielbiam chodzić po takich jak flea markets, jak to, Jezus, jak się mówi flea market po polsku? <laughs>
Wiem, o co ci chodzi, ale nie... <laughs> To są prawdziwi po prostu patrioci.
No w każdym razie tak, no jakby uwielbiam sobie jeździć w Poznaniu, mamy taki co niedzielę taki targ staroci, targ staroci i bardzo lubię tam jeździć. Mam też dwa koty i dwa psy, które no niestety tak ze sobą żyją, jak kot z psem.
<laughs>
Nie przytulają się tak, jak wyobrażałam to sobie. Tak, no w sumie co jeszcze robię? No, chodzę z psami na spacer. Ostatnio powiem Ci zupełnie szczerze, że ja przez to jakby przez ten okres pandemii użyję słowa zdziadziałam, ale nie chodzi tu o ageism, po prostu jakby czuję, że jakby dom jest tą bezpieczną przestrzenią, gdzie naprawdę mogę <laughs> wszystko, więc jakby zanim była pandemia, to bardzo lubiłam chodzić do lokum, bardzo lubiłam spotykać się ze znajomymi, chodzić sobie do restauracji i spędzać czas po prostu w gronie znajomych, a teraz to się ogranicza do kilku osób przy stole w domu, co też jest jedną z rzeczy, które uwielbiam. No i co, najczęściej gramy w jakieś śmieszne gry typu Monopoly i się kłócimy o pieniądze.
Czyli prawdziwa polska rodzina po prostu.
<laughs> Dokładnie.
No ale też widzę w tle bardzo pokaźną kolekcję roślinek.
<laughs> A to chyba też kolejna rzecz pandemiczna, ale też targi staroci tutaj też pomagają, bo jakby ilość kwietników, którą można tam <laughs> kupić, jest niepokojąca i później jak już kupisz kwietnik, to głupio jest nie kupić kwiatów do niego. No i tutaj razem z moją dziewczyną po prostu zazieleniłyśmy to mieszkanie i jest na takim etapie, że trzeba było kupić nawilżacz, no bo nie mogłam sobie przecież schnąć roślinki, jak jest to ogrzewanie w domu, <laughs> więc no. Następny etap to już jest lampa taka, żeby je doświetlać, jak jest mało słońca, co już <laughs> to już no, trzeba zrobić, no bo przecież nie umrą teraz. <laughs>
No słuchaj, pewnie jak się połączymy następnym razem, to już to będzie element scenografii ta lampa, tak podejrzewam.
No, tak mi się wydaje.
<laughs> Bardzo Ci dziękuję za tę rozmowę i tak, mam nadzieję, że te wszystkie plany, które macie w swoim grafiku stonewallowym wypalą. Czekam oczywiście na te niespodzianki, bo ja zawsze lubię, co tam macie w rękawie dla nas, dla społeczności. Trzymam kciuki za te wszystkie inicjatywy, które pomagają przede wszystkim, bo myślę, że to jest praca, której nie da się ocenić inaczej niż tak, że jest potrzebna i jest po prostu fantastyczna. No i za roślinki, za kotki, za pieski, za wszystko, żeby tam się dobrze działo i żeby można było wyjść do ludzi, nie tylko przy okazji protestu, ale w lokum, bo to super miejsce i nie wyobrażam sobie, żeby pandemia stanęła na drodze jego działalności.
<laughs> <laughs> Ja też. Robimy wszystko, co możemy, żeby się utrzymać. No i jakby co, to zapraszam też na nasz kanał na YouTubie. Przepraszam, że tak ci clout tutaj kradnę, ale...
Nie, oczywiście, jakby absolutnie.
<laughs>
Nowy sezon już jest chyba nagrany z tego, co widziałem, Stonewall TV cały.
Tak, kolejne odcinki już się dzieją, tak. Stonewall University <laughs> jest Uniwersytet Stonewall również, podcasty, także no wszędzie nas pełno. Niedługo otworzysz lodówkę i tam ktoś wyjdzie albo Stonewall się wyleje, także
Nawet jak człowiek włączy Radio Maryja, słyszałem ostatnio, to też można się coś o Stonewallu dowiedzieć, także słuchajcie, bez granic.
na telewizji trwa. <laughs> Tak, zdecydowanie.
Jeszcze raz dziękuję Ci za rozmowę i mam nadzieję, że do zobaczenia, może nie tylko internetowo, ale też fizycznie. Trzymam kciuki za ten Pride Week, bo to jest wydarzenie unikatowe w skali kraju, więc niech się coś tam odbędzie.
Dzięki, postaramy się.
Bardzo dziękuję za obejrzenie tej rozmowy. Oczywiście zapraszam do dyskusji w komentarzach, czego Wy oczekujecie po 2021, czego się spodziewacie, na co liczycie, nadzieje, jakie plany, a my widzimy się w kolejnych odcinkach, które już w drodze, więc sprawdzajcie na bieżąco ten kanał, subskrybujcie, kto jeszcze tego nie robi. Mam nadzieję, że nie muszę do tego namawiać i do zobaczenia.